Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejne nowe nabytki. Pokazuję Wam wolierę, bo zmieniłem i tutaj znowu bażanty są, a brahmy są tam. Tutaj właśnie będą nowe kurki, to już mogę powiedzieć. I im to w zupełności wystarczy. Zobaczcie, cukrówka już tam. Nie wiem, czy widać na GoPro, ale chyba widać. Siedzi jedna w budce. Bażant tutaj tej sami-, samicy fajnie tutaj tańczy. Może teraz tego nie widać, ale, ale normalnie poza kamerami tutaj no dość agresywnie do niej. Tu już przygotowałem tak z grubsza wybieg. Oddzieliłem od brach i będę jeszcze robił domek. Ale to myślę, że jak, jak wpuszczę kochiny, żeby zobaczyć, jaka to jest, znaczy jaka ilość wiem, bo wiem, ile zamawiałem, ale żeby zobaczyć, jakie wielkości są, jaki, jaki domek będziemy robić. Z płyt O S B oczywiście. Coś podobnego do tego, ale chyba mniejsze będzie. I niższe przede wszystkim, niższe, bo to są... A zobaczycie zaraz co, nie będę mówił. Dobra, przykładam kartonik do boksa i, i otwieramy. Jesteśmy w środku. Zaraz zobaczycie, takiego będę miał. Ciężko jedną ręką. Kurczę. Dobra, jak otworzę, to się widzimy. Otóż, moi drodzy, nową rasę kur na tym kanale będą kochiny miniaturowe. Tutaj są trzy kurki i jeden kogut. Jest to barwa splash. No, zobaczcie, jakie piękne. O, dziubią. Piękne są naprawdę. Bażant wpadł w panikę, nie wiem dlaczego. O. Zobaczcie. Jakie przepiękne. Liczę na to, że będę miał z niej kwokę.
Słyszałem, że są to bardzo dobre matki. A brahmy się bardzo dobrze niosą ostatnio. Dziennie mam po dwa jajka. Jest szansa, że jedna z brahm usiądzie, siadnie. Bo takie ma tam zachowania właśnie. Ale jeszcze raz zobaczmy na kochiny. Naprawdę ładne. W tym odcinku to byłoby na tyle. Następny odcinek będzie poświęcony moim pisklakom, które się właśnie klują. A także pokażę wam króliki, które już urosły i mają miesiąc. Także do następnego odcinka. Na razie. Cześć.